Myślę, że to coś smacznego. Wow! Co to?
Co?
Pachnie dobrze. Pachnie naprawdę dobrze. Chcę spróbować. Mam nadzieję, że jest smaczne. Smakuje jak słodki ziemniak. Strzela mi w ustach. Słyszycie to?
Co? Nie widzę.
Co ja robię? Nie sądziłem, że zmieni się w Simpsona.
Hej, zapomnieliście o mnie.
To pizza.
Hej!
<laughs>
Ale smaczne.
Mutant. Nie człowiek, nie żółw. To mutant. Mutant zwierzę.
Teraz punktacja. Daję temu 75 punktów. Tak, 75.
75.